Elo, elo, 3, 2, 1, 0. Dziś Wam pokażę na liczne zapytania widzów, jak nakładać na ryż curry. Curry może być rybne, może być z kurczaka, takie typowe chicken. Ja Wam pokażę, że tak. Najpierw ryż tak rozkładamy. Widzicie? I teraz nie robimy taką kubkę, że to spada z tej kubki ryżu, tylko to musimy mieć tak na bogato. Oczywiście wszystkim życzę smacznego. Nawet pozdrowienia, jak to dzisiaj mówiliśmy z Sylwestrem, dla Odolańca. Serdeczności, pozdrowienia dla wszystkich. Życzę udanego smaku. Jak wygląda potrawa curry w patelni? Ano właśnie tak. Tak to wygląda w patelni. Patelnia musi być taka dosyć głęboka. Sos jest taki jasny, bo zawiera mleczko kokosowe. Tak 50% to jest mleczko kokosowe. Dodatek do tego jeszcze musi być wino. To wszystko winkiem podlane jest. Curry trzyskładnikowe, później może pokażę. Albo chyba w następnym filmie. Pozdrawiam, życzę smacznego. Sobie już ręką wezmę kawałek kurczaka, pokażę Wam po ugryzieniu, jak to wygląda. Oczywiście kurczak w środku jest biały, ale można też zrobić, że będzie mięso w kolorze albo różowym, albo ciemnym i fioletowym. Ale to już w następnym odcinku. Sylwester pozdrawiam, szykuj kiełbachę, grilla już odpalam, siema. I pozdrowienia jeszcze dla siostry, hej. <laughs>